Znaczy on do pewnego momentu był progres, bo on, wiesz, te pierwsze walki, gdzie jakby wygrał z Alanem bardzo zaskakująco. Wchodził jako debiutant jakiś tam, skądś nikt go nie zna, jakiś tam Lombard i wiesz, Alan Kwieciński siedemdziesiąt osiem lat ćwiczy, miał już tyle walk, wpierdolił mu.
No dobra.
Z wa- bliska walka z Tyburskim.
Z Tyburskim wygrał.
Czy wygrał?
Wygrał. On chyba wygrał z Tyburskim.
Nie, przegrał. Z Tyburskim przegrał, miał i, ale walczył ze złamanym żebrem i...
Przegrał z Tyburskim?
No chyba tak.
Możesz mieć... Nie, zaraz sprawdzimy.
No sprawdzimy, sprawdźmy. Ale nawet jak, to wiesz, tam było właśnie blisko. Wiesz, to jest kurwa Tyburski.
Mi się wydaje, że go, mi się wydaje, że go przeleżał, ale...
No to zobaczmy.
A nie, przegrał przez T K O.
Dlatego mówię, ale tam też było w miarę, wiesz, on wtedy wyszedł naprawdę z złamanym żebrem i to wiem i to wam nie mówię teraz, bo Arka bronię, tylko no, jakby mieliśmy wspólnego trenera i w ogóle mu odradzał wyjście te, z tego, miał naprawdę...
Przepraszam. Ale cze... A czekaj, pomyliło mi się, bo to Arab wygrał chyba.
No może, może, no, ale, ale było w miarę blisko, tam też nie był jakiś pogrom, wiesz, i to z Tyburskim.
A dobra, bo czekaj, ale oni walczyli też wcześniej, bo z Tyburskim było Fame dwadzieścia dwa.
Dobra, już chuj, bo zaraz ten program będzie miał pięć godzin.
Na Fame dwadzieścia dwa przecież w turnieju przegrał, ale wcześniej właśnie.
Ale to w turnieju, ale wcześniej, on walczył wcześniej z Tyburskim, prze, przegrał, wyszedł z złamanym żebrem, mówię ci, wyszedł z tym złamanym żebrem i też, wiesz, kurwa jakby nie to, że, bo, czyli ona była w miarę bliska, tego Ferrariego tam gdzieś przeleżał, to i ja myślę, że od momentu Polaka, to jest coś, coś się tam kurwa stało.
Dobra, ty mów, a ja tu słucham, no.
Właśnie wtedy, co on wiesz, z Polakiem i coś się tam stało, bo ja nie wiem, no on jest tak spięty, on tak jakby nie idzie do przodu, on tak jest asekuracyjny, taki jakby się właśnie bał tego ciosu dostać cały czas i przez to go tak, wiesz, spina. To mnie najbardziej niepokoi, bo wiesz, możesz mieć różne dni, różną dyspozycję, ale tam naprawdę nie ma progresu od kurwa kilku ładnych walk.
Ile Arek ma lat? Ile, ile, ile Arek ma lat? Ile Arek ma lat?
No mnie ode mnie. Nie wiem, za trzydzieści pięć?
To w moim wieku może być. Wiesz co, powiem ci tak, niektórzy, niektóre osoby, które trenują, muszą mieć dużo jednostek treningowych, żeby czuć się dobrze, funkcjonować, trenować i, i w momencie, kiedy Arek wchodził do tego świata freak fightów, chyba miał tylko Lombard i, i wtedy faktycznie on był zapalony, bo raz, że wiesz, ta siłownia, sylwetka i tak dalej. Dwa, chyba wtedy naprawdę dużo trenował i tą wiedzę łapał i pochłaniał. Na dzień dzisiejszy wydaje mi się, że Arek po prostu robi dużo rzeczy i, i on regularnie nie trenuje, nie? Że on tylko trenuje do walk, a między walkami nie trenuje. I, i trenowanie tylko między walkami, e, jeśli dostajesz takiego Taziego, Pawła Tyburskiego czy, czy, czy kogoś innego z osób, które trenują na co dzień, no nie jesteś w stanie. Nie, nie, nie jesteś w stanie.
Nie wiem, źle mi się to źle ogląda, bo mówię, tu miałem największy taki ładunek emocjonalny, osobisty i, i kurwa paznokcie obgryzałem. Naprawdę się denerwowałem i całą tą imprezę, jak tylko chodziłem, tylko kiedy ta walka, to później miałem takiego, ale nie, właśnie nie tym wynikiem, tylko Nie wiem, nie wiem, nie, nie chcę się wypowiadać, bo ja wiesz, chuj ze mnie nie zawodnik i tak dalej.
Słuchaj, będzie, będziesz z Arkiem rozmawiał, to Arek pewnie sam się do tego ustosunkuje, nie?
No tak, tak, my na pewno będziemy to gadać, ale no smutny jest właśnie brak progresu i nie wiem, z czego on wynika, wiesz, bo jakby było, dobra, to z Tazym, ale wiesz, tu, tu widać to poprawił.
W programie, nie?
No nic nie poprawił, bo to Tazy go obalał, Tazy go pizgał zapaśniczo przez biodro.
A się brak progresu, ja już ci, ja już ci, no ale to ja ci opowiem i, i nawet sytuacja, bardzo dobrze to przypomniałeś, co świadczy o tym, że Arek nie trenuje i stracił to, był moment, kiedy Tazi próbował zrobić rzut w sytuacji, w